Jeśli czegokolwiek możemy się wstydzić, to na pewno nie swoich działań. Z reguły ludzie przeceniają to, co mogą zrobić jednego dnia. Mamy ogromną ilość planów, marzeń, zadań, tematów i pod koniec dnia jest masakra. A nie doceniamy tego, co możemy zrobić przez kolejne lata. Zapraszam Cię do mojej platformy VOD. Po rejestracji znajdziesz trzy opcje rozwoju. Możesz zacząć całkowicie za darmo. Założenie konta jest darmowe, bezpłatne. Żadnych ściem, żadnego wkręcania, żadnego ciągnięcia kasy. Masz ogrom wiedzy, przetestuj, zobacz, czy mój styl, sposób przekazywania wiedzy i forma odpowiadają Ci. Jeżeli tak, ucz się ze mną. Drugi etap to pojedyncze szkolenia. To, co Ci się podoba, wybierasz jak w sklepie, to, tamto, mikropłatności, decydujesz się i uczysz się tego, czego masz ochotę się uczyć. I trzecia wersja dla zaawansowanych to abonamenty. Totalnie najtańsza. W jednej paczce dostajesz masę szkoleń i uczysz się jak na Netflixie rozwojowym. Załóż darmowe konto teraz i sprawdź. Pozdrawiam, Michał Wawrzyniak.